Dziś pokażemy Wam, jak prawidłowo zabezpieczyć łazienkę przed szkodliwym działaniem wilgoci. Jeśli nie zrobimy tego zawczasu, możemy doprowadzić do rozwoju pleśni oraz grzybów,
które nie tylko są nieestetyczne, ale również bardzo szkodliwe dla zdrowia. Co gorsze, odspajanie się płytek, kiedy woda wniknie w spód, albo zniszczenie tynków i murów, a to już naprawdę jest bardzo kosztowny remont. Żeby tego wszystkiego uniknąć, musimy użyć folii hydroizolacyjnej w płynie.
Zanim nałożymy folię w płynie, musimy odpowiednio przygotować powierzchnię. Usuwamy kurz i resztki tynku. Gruntujemy ścianę oraz podłogę. Poprawi to przyczepność hydroizolacji. Po wyschnięciu gruntu możemy przejść do aplikacji folii. W narożnikach naklejamy taśmę uszczelniającą. To kluczowe miejsca, gdzie najczęściej pojawia się wilgoć.
Pierwszą warstwę folii hydroizolacyjnej nakładamy pędzlem, nie wałkiem. Dlaczego? Dlatego, żeby folia wniknęła w chropowatą strukturę naszego podłoża. Nakładamy folię na całej podłodze w łazience oraz w strefach mokrych, czyli tutaj w tym wypadku kabina prysznicowa do wysokości mniej więcej 2 metrów. Nie nakładajcie folii na mokrą powierzchnię, ponieważ straci swoją przyczepność, nie będzie możliwe w ogóle jej nałożenie. No i drugą warstwę nakładamy po wyschnięciu pierwszej.
A za dziś piękne dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach naszego cyklu Wszystko do remontu.